Aby ustawić obrazek dla kontaktu w Samsungu Galaxy S dwadzieścia pięć Ultra, najpierw musimy wejść w aplikację telefonu. Następnie przechodzimy do kontaktów w prawym dolnym rogu i wybieramy kontakt, dla którego chcemy ustawić jakieś zdjęcie. Po wybraniu kontaktu naciskamy na szarą ikonkę i wybieramy edytuj na dole ekranu i w prawym górnym rogu powinniśmy mieć opcję naciśnięcia na obecny awatar, ym, danego kontaktu. W tym miejscu możemy sobie skorzystać z takich gotowych awatarów. E, możemy nacisnąć na aparat, aby otworzyć aparat i wykonać zdjęcie, które następnie zostanie ustawione dla wybranego kontaktu, bądź możemy otworzyć galerię i wtedy wybrać z galerii zdjęcie, które chcemy sobie ustawić. Możemy sobie, e, przybliżyć bądź oddalić zdjęcie, możemy zmienić jeszcze pozycję tego zdjęcia, em, i następnie, kiedy już ustawimy sobie zdjęcie, naciskamy gotowe i zapisujemy. Jeszcze raz zapisujemy w prawym dolnym rogu i obrazek jest już ustawiony. Jeżeli podczas edycji kontaktu nie macie możliwości, w ogóle nie widać tego, tego obrazka w prawym górnym rogu, to jest to spowodowane tym, że dany kontakt jest zapisany na karcie SIM, więc kontakt musi być zapisany na przykład na telefonie, bądź na koncie Google, bądź czymś innym, byleby nie na karcie SIM. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.